Witajcie na kanale Active Pro Travel. Dzisiaj zaczynam filmiki o Meksyku. piętnastogodzinny lot, dwa posiłki dalej i ląduję w Dallas. Gigantyczne lotnisko w Dallas, które ma dwieście gate'ów na pięciu terminalach, między którymi kursują kolejki.
Cześć, jestem w Meksyku. Swoją przygodę zaczyna, zaczynam oczywiście od Mexico City, gdzie przyleciałem wczoraj w nocy. Zaczynam tutaj od Free Walking Tour. Akurat stoję teraz przy Wielkiej Katedrze. Wybrałem akurat dobry okres, ponieważ jest akurat dwudziestego dziewiątego października przed Świętem Zmarłych. Trochę inaczej to wygląda niż u nas, bo u nas jest jakby jeden dzień i wszyscy chodzą na groby. Tu to jest tak, że pierwszego listopada to jest jakby święto ludzi nieznanych, czy jakoś tak mi to wytłumaczyli. Drugiego jest święto zmarłych dzieci, a trzeciego jest święto zmarłych dorosłych. I wygląda to coś jak amerykańskie Halloween, ludzie się przebierają, są festyny, imprezy. Może się załapie na coś jeszcze. W tym budynku były dla wszystkiej klasy robotników, którzy nie było stać jakby na utrzymanie. To były takie budynki, że to były jakby pojedyncze pokoje, dwadzieścia pokoi, w których żyło dwadzieścia rodzin, oni mieli jedną łazienkę, jedną kuchnię. Jest to historyczny jakiś tam budynek i ciężko to remontować przez bardzo dużą biurokrację, duże koszty. Więc często właściciele takich budynków decydują się nie remontować tego i czekają, aż przyjdzie jakiś trzęsienie, może, może wykończy ten budynek i będą mogli coś innego zrobić. Sukienki potrafią kosztować dwie meksykańskie pensje. A to tylko sukienka, bo no, imprezy są na dwieście trzysta osób, kiedy dziewczyna kończy jakieś piętnaście lat, to robią takie imprezy, także bardzo drogie rzeczy. Sukienki są tylko nowe, używają je tylko raz, więc spora strata kasy. Te imprezy się robi, kiedy dziewczyna właśnie około piętnastu lat staje się kobietą i sobie zażyczy takie imprezy. Co ciekawe, wtedy rodzina szuka jakichś tam donatorów po wujkach, ciotkach, innych tych i można na przykład być wujkiem chrzestnym z sukni ślubnej, bo... A, prezydencki pałac. Szału nie robi. Podobno tam można zobaczyć jakiś sala luster czy coś takiego. A, akurat przyuważyłem. Jest sporo takich e, miejsc, gdzie takimi kadzidełkami jak cię otaczają i to, że pędza złe duchy, jak, że jak masz zły dzień, coś tam się nie udaje ci w życiu, to musisz jakby przyjść i właśnie zrobić takie coś, odpędzić złe duchy. A w tle jakby największa katedra w Meksyku. Ale gigant. Idziemy dalej. Chyba jedyna zachowana piramida Azteków w Mexico City. To tu są jakieś tam e, smoki, tu są żaby dla jakichś różnych, różnych bogów.
Theater that we have right here.
Budynek teatru.
That is the Esperanza Iris.
Szybka przerwa na robaki i jedziemy dalej.
Dobra. Termy w Meksyku Tolantongo. Tam w ogóle pisało, ile ta tyrolka? A, jeden i dziewięć dziesiątych kilometra, ale chyba na cztery etapy podzielone. Wejście sto osiemdziesiąt peso od osoby.
Parking trzydzieści.
To, to parking to jak gra.
Tam jest bardzo ciepła, natomiast tu spływa lodowata, one się tutaj łączą.